Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i chcę was dzisiaj zaprosić do gierki, w której będziemy rozwalać właśnie takie fajne gwiazdeczki pełne cukierasków! Tak, jest! Giereczka nawiązuje do pewnego hiszpańskiego zwyczaju urodzinowego, który polega na tym, że właśnie takie mapety wypełnia się przepysznymi cukierkami, a następnie próbuje się je rozwalić jakimiś tam przyrządami, na przykład pałkami. I jak się je rozwali, to wtedy cukierki z nich wylatują i wszyscy zbierają i ogólnie jest super. Super są takie urodziny właśnie, gdzie mamy takie zwyczaje. Ten zwyczaj nazywa się piniata. Och, nie wiem, czy się już z czymś takim spotkaliście, czy w Polsce to jest popularne, nie mam pojęcia. No ja się w Polsce z czymś takim nie spotkałam, jak do tej pory, ale wszystko przed nami. Halloween powoli wkracza do Polski, to piniata też może na urodziny wkroczyć, tym bardziej, że naprawdę jest to sympatyczny zwyczaj. Okej, no patrzcie, o właśnie tutaj już mamy pierwsze narzędzie, którym będziemy rozwalać naszą gwiazdkę pełną cukierków. Super, jest! I znowu cukierraski karmią naszego potworaska. Mniam i kolejny levelas. Świetnie, bardzo mi się to podoba. Tym razem jest to jajeczko. O, i znowu coś możemy rozwinąć. Ponadto mamy jakieś elementy układanki. Jest, super! Pewnie, że rozwijam. Rozwijamy nasze narzędzie. Coraz szybciej będziemy dzięki temu karmić naszego stworka. O, jakie ma policzki wypełnione, jak jakiś chomik cukiereczkami. Zaraz będzie trójeczka również zaliczona. Co też możemy sobie rozwinąć? Na razie cały czas rozwijamy tylko tą pałkę. Nie widzę jej tutaj specjalnie, tej pałki. O, zaraz będzie trzeci poziomas. Kolejny element układanki, tak! Za każdy poziomas mamy kolejny element układanki. Bardzo fajnie. Klikamy sobie na trójeczkę i przechodzimy do trzeciego poziomu, żeby było coraz trudniej, ale też coraz więcej cukierków. O, czy możemy sobie kupić następną broń? Niestety nie. O, no to w takim razie czekamy, czekamy, aż osiągniemy ten pułap. Och, fajnie! Naprawdę relaksująca ta gierka i przy tym niezmiernie banalna. O, i jest! Kolejny element układanki! Jest! Super! Haha! Trzecie ramionko naszej gwiazdeczki. I idziemy zaraz dalej do czwóreczki. No już nie mogę się doczekać. Ciach, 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 ciach. Super! Patrzcie, on właściwie za nas to robi, tylko dużo wolniej. Musimy go wspomóc. Ta pałeczka z y, takimi ząbkami, kolcami, czy też coś w tym rodzaju. Patrzcie, piąty level, to jest jakiś prezencik urodzinowy. Już nie mogę się doczekać, co to może być. Wprawdzie nie mam dzisiaj urodzin, ale zrobię sobie taki urodzinkowy prezent. O, jest instrukcja, że mamy jak najszybciej w to klikać. Ojej, jak mnie boli paluszek, ratunku, zaraz mi odpadnie. No i zdobywamy znacznie więcej cukierków niż normalnie, ale niestety też ta gierka jest na czas. Mamy taki pasek czasu na górze, który właśnie się skończył, jak mi przykro. I klikamy dalej. Mniam! No, nasz potworek sobie pojadł tym razem.
Co możemy sobie tym razem... O, kolejny element układanki, świetnie. Idziemy dalej. Co tym razem możemy sobie dokupić? O, patrzcie, jaka fajna rękawica, taka trochę bokserska, ale, ale... Bokserska, ale właśnie na takiej sprężynce. Jak fajnie! Wspomagają nas nasze narzędzia. Świetnie! No, ja już sobie w szósteczkę, jak widzę, kliknęłam, także nie ma problemu. Co tym razem uda nam się rozwinąć? Och, może poczekam, może poczekam, żeby rozwinąć naszą rękawicę, żeby było jeszcze szybciej. O tak, o tak, góra cukierków! Ale byłyby smutne nasze urodziny, gdyby nie było całego wora cukierków, pełnych gwiazdek i pełnych jajek tych cukierków. Mniam, mniam, naprawdę fajny ten zwyczaj. Chciałabym kiedyś wziąć w czymś takim udział. Mam nadzieję, że mi się uda, jak również, że uda mi się znaleźć również inne gierki tego typu. Ale to fajne i przy tym bardzo proste. Nie trzeba się zastanawiać, jak mamy ciężki dzień, to taką gierką łatwo sobie poprawimy właśnie humor. O tak, sympatyczna gwiazdeczka. Zaraz zobaczymy, czy możemy sobie coś rozwinąć. Nie, no jeszcze brakuje mi tylko czterech cukierków, więc powinno pójść szybko. Juhu, no pewnie i rozwijamy, rozwijamy, świetnie. Teraz pójdzie nam dużo szybciej, miejmy nadzieję. O, lizaczki, tak, mniam! Co też mamy w tych cukierkach? Laseczki jakieś takie bożonarodzeniowe, co ciekawe. Haha, świetne, świetne. Mniam, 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 mniam. Zaraz, zaraz nakarmimy naszego potworka. Jak on szeroko paszczę już otwiera, jak te cukieraski lecą właściwie z tych zabawek. Świetnie! Ojej, ojej, będę musiała chyba sobie zrobić zaraz przerwę, bo mnie już ręka boli. Mój biedny paluszek zaraz mi odpadnie, moi kochani. Pogram sobie chwilę w tą gierkę i zaraz do was wracam. O tak, o i zaliczony ósmy levelas. Moi drodzy, już jestem z powrotem. Patrzcie, ile udało mi się cukierków nazbierać. Ta gierka ma to do siebie, że działa również wtedy, kiedy my w nią nie gramy. Zwłaszcza jak mamy już odpowiednią ilość, ilość naszych narzędzi. O tak, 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 tak. Ostro za mnie pracują, patrzcie, patrzcie, naprawdę jest teraz wesoło. No to idźmy sobie w takim razie coś za to kupić. Ojej, jaki już mam arsenał tych narzędzi i teraz najdroższe z nich. Och, tak, super i nowa układanka. O, tak, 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 tak. Już nie mogę się doczekać, co tym razem na nas będzie czekać. O, jeszcze sobie ostro porozwijamy to najlepsze narzędzie, bo stać nas na to na szczęście. Te inne również, o, żeby nasze cukieraski się nie zmarnowały. I co? O, jak szybko, o, jak szybko, a jak klikam? Eee, jak klikam, to jest właściwie tak samo, więc możemy właściwie nic nie robić, tylko czekać, aż się będą szybciutko rozwijać te nasze statystyki dzięki naszym narzędziom. O, już trzynastka, no super. O, Ale fajnie, ale fajnie, aha! No, zajadaj się cukieraskami. Może ten potworek ma dzisiaj urodziny? Pewnie tak, pewnie tak. Kolejne levelasy bardzo szybko idą, cukiereczki się bardzo szybko zbierają. Jakie mamy fajne nowe mapety! Jakaś fajna papuga i oczywiście jakiś ptaszek. Ale tam też widziałam osiołka, także nie tylko gwiazdka, tak jak na początku i jajko, które już się mi po troszku nudziły z czasem. Teraz mamy coś nowego. O, mamy jajko, ale innego koloru, no to już coś i gwiazdka. No, już was mi brakowało, moi drodzy, naprawdę. <laughs> No, w każdym razie, moi drodzy, gierka naprawdę fajna, odstresowująca, nie wymagająca myślenia zbyt wiele, ale przy tym wesolutka, kolorowiutka. Bardzo serdecznie wam ją polecam. Łatwe do rozwinięcia są te nasze statystyki. Także, o, i już możemy sobie znowu coś rozwinąć. Kolejny element układanki, jak miło, jak miło, haha. No, rozwijamy sobie oczywiście nasz wspaniały toporek, ale są też inne rzeczy do porozwijania, także rozwijamy i się nie boimy, super! <laughs> Jest! Ekstra gierka! No i już czternastka. Patrzcie, ja muszę dotrzeć do tej piętnastki, żeby jeszcze wam pokazać, co tam jest ciekawego, jaki tym razem prezencik urodzinowy będzie na nas czekać. Wspomóc ich? E no, chyba nie trzeba specjalnie ich wspomagać klikaniem. Po co ja się w ogóle wysilam? Tak świetnie porozwijałam te narzędzia, że wszystko robią za nas. Oj, topornie idzie ta piętnastka. <laughs> Szybciej, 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 szybciej! Do dzieła, do dzieła, do dzieła, do dzieła, do dzieła! Możemy coś porozwijać? Pewnie, że tak. I nie omieszkam to zrobić. Haha, będzie zawsze szybciej. No. Juhu, kolejny element układanki, ale to jeszcze nie piętnasty levelas. Ciekawe, ile jest tych wszystkich poziomasów, zaraz sprawdzę. No, ile tego jest? O, ale niestety mogę tylko wstecz to przewijać. Do przodu nie bardzo. No to czekamy w takim razie, aż w końcu się to wypełni, żeby móc przejść do piętnastki. Moi drodzy, już jestem z powrotem, zaraz zacznie się nasz prezencik urodzinowy. Mniam, mniam. I co, i co, i co, i co? Ho, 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 już nie mogę się doczekać, już nie mogę się doczekać, co tym razem na nas czeka. O, kurczę. Same jakieś fajne rzeczy żeśmy dostali i jest nasz prezencik urodzinowy, czyli szybko, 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 szybko. No nie zmieniło się to jakoś specjalnie od tego poprzedniego razu. O, ale się teraz najemy tymi przepysznymi cukieraskami. Jak widzicie, jest kolejny levelas. Zaraz sobie jeszcze porozwijamy nasze narzędzia.
Juhu, mniam! I szesnastka, świetnie. O! Rozwijamy, rozwijamy. Cóż my mamy tam dalej? Patrzcie! Pojawia się kolejne narzędzie do kupienia. Nie, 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 nie. No to nie będę na razie inwestować w nasz topór, bo chcę coś nowego wreszcie kupić i wam pokazać. Czekamy, czekamy. Fajnie, że jakieś nowe rzeczy się pojawiają. Jest! Udało się! Także jest bardzo wesolutko. Co chwilę jakieś nowe rzeczy e, dzięki temu, że się świetnie bawimy, dochodzą. Także moi drodzy, gierka naprawdę fajna, serdecznie wam ją polecam i chciałabym was już zaprosić do innych materiałków na moim kanałku. Jeśli spodobał wam się filmik bądź też gierka, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem żegna się już z wami BlueJane. Cześć!